Dos, uno, dos, tres.
Pose. Pretty.
Uno, dos, uno, dos, tres.
Pose. Pretty. Pose. Pretty.
Uno, dos, uno, dos, tres.
Witam Was serdecznie. Ja wiem, wiem, zaraz coś napiszę.
Chłopie, coś ty zrobił?
Przyniosłeś, przyniosłeś siatkę do lasu. To nie pierwsza siatka w lesie i nie ostatnia. Znając życie, siatki są powszechne w lesie. Nawet przez leśników stawiane. A tak całkiem na poważnie, to są dwa powody, dla których przyniosłem tę siatkę. Mógłbym wam nie mówić, ani wam nie pokazywać. I ukryłbym to przed wami w tajemnicy i nikt by się o tym nie dowiedział, bo już jej nie widać. Przyniosłem ją z kilku powodów. Powód pierwszy to jest to, że ją miałem. I długo się zastanawiałem, co z nią zrobić, gdzie ją wykorzystać. No myślałem, żeby tu palisadę nią obgrodzić. Lecz po co? Gorąco dzisiaj, a wręcz parno. Zapowiada się na deszcz, ma być deszcz wieczorem, w nocy. Mam nadzieję, że to będzie obfity i długotrwały deszcz, bo ziemia jest potężną, ma suszę i suszyć się nie chce. Potrzebuje wody, aby żyło to wszystko. Lasy, pola, jest y, bardzo sucho, jest bardzo ciepło. Palenie ognia odpada. Absolutnie. Trzeba o tym być świadomy, a jak gdy wchodzimy w lasy, na przykład iglaste lub liściaste typowo, to nawet myślę, że przy takich gorączkach odpuśćcie sobie jakieś spacery leśne, bo no może być różnie, dlatego lepiej być e, troszeczkę z wyobraźnią do przodu i nie ryzykować. Co do siatki, co do siatki, do siatki to jest prosta sprawa. Problemem takim jest, że ziemia, którą tutaj nasypałem, gdy budowałem ten szałas dwa miesiące temu, Połowa tej ziemi zjechała, jest na samym dole. Dlaczego? Dzieje się to za każdym razem, gdy buduję jakikolwiek szałas ze spadowym dachem. Raczej każdy dach jest spadowy, inaczej stałaby woda. Czy jest dwuspadowy, czy jednospadowy. Rzecz jest taka, że za każdym razem ta ziemia mi spływa. Plandeka jest ślizga, ziemia przemaka wodą, woda spływa po plandece, ciągnąć masę, ciągnąc masę ziemi ze sobą i zjeżdża to wszystko. I dlatego ta ziemia cały czas nie dość, że zjeżdża, to jest jeden minus. Drugi minus jest to, że nic nie może się zakorzenić na tej, na tej ziemi. Nic nie może wyrosnąć, ponieważ ta ziemia cały czas się przesuwa. No a w przesuwnej, ruchomej ziemi e, no żadne, żadna roślinność nie będzie chciała rosnąć. Więc pomyślałem, że wrzucę, wkomponuję tę siatkę w dach. Będzie to e, solidne z tego względu, że ta ziemia nie przesunie się i nie zjedzie. Nawet jak woda se przeleci, to tam dołem gdzieś spłynie, wiadomo, coś tam wymyje, jakby nie wiem jakie tu opady deszczu były, to coś tam wymyje, jednak to wszystko na tej siatce osiemdziesiąt procent podejrzewam, że tej ziemi na tej siatce zostanie, a wtedy może się zazielenić tutaj, może urosnąć tu roślinność, co bardzo bym chciał i jest to, jest to oczekiwane przeze mnie. Yy, tak to widzę. Tak to widzę i ja, no ja oczywiście przepraszam tych, którzy zaraz będą, którzy tam już płaczą i narzekają, że siatkę metalową do lasu przywiózł. Stalową. Yy, I, ale no tak, no musiałem tak zrobić, ponieważ nie miałbym absolutnie żadnego wyboru, ani wyjścia, ani rozwiązania na to, żeby ta ziemia nie spływała. Już myślałem, że ponabijać jakieś przegródki z patyków, ale to i tak ona by sunęła się do tych patyków i by stała, sunęłaby się i by stała. Yy, jakby nie patrzeć, to wszystko idzie w taki sposób, a więc i tak pod tymi patykami, gdzie jest ten brzuch, ta ziemia by się gdzieś tam przesuwała. A tutaj będzie to miało jakiś sens, mam nadzieję. Jak nie, zobaczę, nie wiem, dajmy sobie tam miesiąc, dwa czy trzy. Jeżeli e, <clears throat> miesiąc, dwa czy trzy i zobaczymy, że ta ziemia się wypukuje, wyrwę tę siatkę, wyrzucę, wywiozę stąd i będę próbował zrobić to inaczej lub zostawię tak jak zwykle i po prostu będę dosypywał co jakiś czas ziemi. Tyle. Biorę się jeszcze za pracę dzisiaj. Jest paruwa strasznie. Dobrze, cieszy mnie to. Pochmurno się zrobiło. Będzie padać, to już pewne. Tylko nie wiem, jak dużo tego deszczu. Troszkę dzisiaj potnę drzewa, drewna, ponieważ yy, dostałem informację od mojego widza, który ostatnio wam mówiłem na ostatnim odcinku, że miał prezent dla mnie, chciał mi wysłać coś. Napisał do mnie, że nie da rady i nie wyślę.
Z jakichś tam z swoich powodów. Oczywiście, mm, oczywiście rozumiem, no i nic takiego się nie stało i pozdrawiam serdecznie. To, to nie było, że musisz mi to przysłać i jak obiecałeś, to dotrzymaj słowa. No nie, no, zdarzają się różne w życiu sytuacje i, i nie ma, nie ma najmniejszego problemu, jak najbardziej to rozumiem. Dlatego teraz mogę wam powiedzieć, co to było. To była piła. Piła akumulatorowa, mała piłka do gałęzi, e, którą, którą mój e, widz, mój znajomy Rafał chciał mi podarować. E, nie powiedziałbym tego, gdyby mi nie przy, jakby miał ją przysłać. Nie przyślę ją, więc wam powiem. I ja tą piłą akumulatorówką chciałem, właśnie zostawiłem sobie tego kopę tego drzewska, żeby móc y, tę piłę przetestować, żeby móc tę piłę y, sprawdzić, jak ona będzie sobie dawać radę, czy to nie hałasuje zbytnio, czy to jest dobre rozwiązanie, a jeżeli byłoby to w miarę ciche i no na pewno dużo szybciej i lepiej by szło niż piłką ręczną, tak? To zostałoby to ze mną i ja bym sobie, znaczy zostało i tak by to zostało ze mną, a ja bym sobie tym po prostu działał, budując coś, robiąc coś i tak dalej, używałbym tego w lesie. Świetne rozwiązanie, nie męczące mnie. Wszystkie prace szłyby sto razy szybciej, lżej i tak dalej. Choć wiem, że wzbudziłoby to kontrowersje i zaraz ludzie by pisali, Boże, z piłą do lasu, jaki to bushcraft, co nie? <laughs> I tak dalej, i tak dalej. Choć, choć zapewniam, że ci, co się, co budują szałasy, jakieś domki, chatki i tak dalej, nie wyobrażają sobie pracy bez takiego urządzenia, bo jest to wygodniej i dużo szybciej, tak? Można sobie tam iść, iść i ciąć i nie wiem, sznurkiem tam przecinać czy przepalać i być jakimś tam maniakiem, być jakimś maniakiem takiego eko, naturalizmu i tak dalej. Jednak to tym bardziej to nie spalinowe, a piła na mm, akumulator. Taka mała, fajna. Ciąłby sobie te gałązki, no byłoby to świetne, no niestety. Niestety. Teraz, gdy się okazało, że mi Rafał tego nie podeśle, ja na tą chwilę obecną mam już zaplanowane swoje fundusze, więc, więc nie, nie mogę sobie teraz pójść i kupić, ale myślę, że, że gdzieś we wrześniu, że po wakacjach jestem w stanie taką piłę nawet nabyć, choćby dlatego, żeby ją, aby ją przetestować. Gdy ją przetestuję, o, cześć ptaszeł, a co ty tu robisz, przyjacielu? Cześć. Jaki fajny, jaki ty mały jesteś, a co ty jesteś za ptakiem? Z ogonem takim podniesionym dęba? Taki, jak wróbelek, ale mniej, nawet mniejszy od wróbla i z podniesionym ogonem w pion.
Dziwny kolega się tu pojawił, ale się pojawił, fajnie. Ptaki przylatują, ćwierkają, pięknie, zielono się robi. Zaraz wiem, że maj to tu już będzie burz, chociaż e, pan właściciel troszeczkę przerzadził las, troszeczkę tu powycinał, pouprzątał, e, więc troszeczkę będzie widniej, ale to i tak, tutaj będzie dżungla, tu będzie dżungla. Sam tu muszę poprzycinać trochę tą moją palisadę, która kwitnie i kiełkuje. <laughs> Jakbyście zobaczyli patyki, które powbijałem tu, e, pocięte, ucięte gałęzie, od zaczynają, że się z tyłu to tam drzewko rośnie, ale tu niektóre zaczynają, pozaczynały puszczać, puszczać pnącza, plącza i będzie tu zielono. Dobra, biorę się za pracę, bo gadam i gadam. Ostatni film tylko z gadaniem, miało nie być gadania. No i dobra, szybkie podsumowanie, bo, bo nie zrobiłem tego, co chciałem. Po pierwsze, zaczęło ciapać mi na głowę, nie jestem przygotowany, nie chcę tutaj gdzieś zmoknąć, yy, nic dobrego. Poza tym przyszła mi informacja, że dziś kurier przyjedzie do mnie z paczką, więc muszę uciekać do domu i pilnować, yy, aby odebrać tę paczkę dobrze, bo w tej paczce znajdują się rzeczy, które będę mógł przetestować tutaj w lesie. To nie są może jakieś mega rzeczy do lasu, ale na przykład kilka rzeczy do nagrywania. Na pewno to będą dwa mikrofony i będą to dwa rodzaje mikrofonów, e, które będę porównywał z tym mikrofonem i z tym, jak mnie słyszycie. Ja wiem, że ten dźwięk jest zatłumiony i głuchy. Mm, ja, gdy montuję film, ja to słyszę. Jest tam jakiś equalizer, w którym jestem w stanie delikatnie popracować coś nad tym głosem, jednak no nie, nie jestem w stanie z tego mikrofonu wyciągnąć nic więcej. Przyjdą dwa, które każdy inny, które będę właśnie będę mógł przetestować na następnym odcinku, jak, jak mnie będzie słychać, jak, który zostaje, który będzie do lasu i tak dalej, i tak dalej. Jeden będzie podwójny, że na przykład będę mógł podłączyć jeden port pod telefon, a dwa mikrofony dla dwójki ludzi. Na przykład gdy będę z kimś rozmawiał, przeprowadzał wywiad, nie wiem, jakiś wywiad w lesie. Gdy na przykład przyjdę tu z Dominiką, żebyście też słyszeli, co ona tam marudzi czasem, co nie, pod nosem, też jej się przypnie i ja będę miał i ona, i to będzie ściągać wszystko razem, więc to, więc to jest dobre też rozwiązanie. Jeden jest podwójny, jeden jest pojedynczy. Zobaczymy, które z nich będą naprawdę tymi dobrymi, które naprawdę będzie dobrze mnie słychać, które będą wygodne wielofunkcyjne, można powiedzieć. I tyle. Nie zająłem się tym drewnem, ponieważ no muszę lecieć. Posprzątałem troszkę. Jak widzieliście, posprzątałem hałdę, taką hałdę plandek i te dwie połówki, te dwie połówki beczek. Nie jest mi to potrzebne, nic z tego nie będę robił. Jak to się mówi, dobrym uczynkiem zasłaniam złe uczynki, czyli przywiozłem metalową siatkę do lasu, ale wywiozę plastiki. Tak się tłumaczę, co nie? Tak się tłumaczę, coś dobrego dla lasu, wywiozę plastiki. Spakowałem faktycznie wielką hałdę tych dwóch połówek beczek. Ma w nich masę plandek, jakichś rzeczy, ale zostało mi jeszcze jedno na jeszcze jeden kurs, więc będę o ciapie. Więc będę to tak robił, będę to systematycznie pomału wywoził. Myślę, że jeszcze jednym kursem to wywiozę, następnym potnę tutaj, ale też chcę już e, przyjść i do środka, do naszego szałasu. No nie po to go budowałem, żeby siedzieć z wami na dworze i gadać, tylko będę chciał już zrobić coś w środku, ugotować jakieś żarcie, napalić w piecyku oczywiście, żeby to go ugotować, napić się jakiejś kawy. Może w środku coś mi przyjdzie do głowy, żeby coś zbudować, chociaż no ta prostota jest, jest tam taki ala stolik, no i ten piecyk i ten tapczan i myślę, że więcej mi nie potrzeba do szczęścia. Jednak może coś mi przyjdzie do głowy lub wy podsuniecie jakiś pomysł, co tam w środku można by było zrobić. Oczywiście nie wymyślajcie z prysznicem, basenem, kiblem, co nie? Biorę się i uciekam stąd. Ja was pozdrawiam. No taki dzisiaj krótki film, więcej gadania niż ten, ale siatkę zamontowana. Ziemia teraz może się tam osiąść i coś może wyrastać. Jest wiosna, jest kwiecień, więc może, może no wy już chyba to w maju oglądacie, ale jest jeszcze kwiecień. I a nawet nie wiem, który dzisiaj jest. Dzisiaj, proszę Państwa, jest osiemnasty. O, kolejny ptaszeł. Ptaszeły latają, a ja nie mam karmy. Skończyła mi się karma dla ptaków, nie mam jak im nawet, co im nawet dać w karmniki. Muszę e, następnym razem przyjechać, czyli za jakieś dwa trzy dni tu przyjadę i przywieźć im żarcia. Niech jedzą, chociaż już wiosna, nie powinno się karmić. Ale mi ich zawsze szkoda jest i ja ich zawsze będę dokarmiał, bo ja kocham zwierzęta, lubię zwierzęta. Zwierzęta są dobre, a ludzie są źli. Ja też. E, zły jestem, bo przywiozłem siatkę. Dobra, nieważne. Pozdrawiam was serdecznie. Widzimy się w następnym odcinku, gdy już będziemy coś testować, będziemy coś robić, pichcić, gotować, smażyć, jeść, pić kawkę, e, bo wiem, że też takie odcinki lubicie. Nie tylko moje gadanie. Będzie mniej gadania. No obiecuję, no postaram się bynajmniej. Pozdrawiam was serdecznie. Na razie, cześć.